Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale. Moi drodzy, dzisiaj przychodzę do Was z wiadomością od Wszechświata. Za pomocą tarota, moi kochani, przekażę Wam wiadomość, która będzie dotyczyła Was w nadchodzącym tygodniu. Zapraszam serdecznie. Pierwsza opcja, druga i trzecia. Osoby, które wybrały pierwszą opcję, macie, kochani, 10 mieczy. Energia z tej karty mówi, że w nadchodzącym tygodniu możecie mieć jakąś trudną sprawę do załatwienia, kochani. Trudną sytuację, która spowoduje na jakiś moment takie przygniecenie, przybicie i takie poczucie, że nie ma wyjścia, moi drodzy. Ale karta też sugeruje, że wyjście się znajdzie. Tylko trzeba okazać trochę cierpliwości, zacząć pozytywnie myśleć i zawsze mieć to na uwadze, że nawet jeżeli coś się nie udaje w życiu, to po prostu trzeba to jakoś przerobić, przetrawić i być może zostawić za sobą i po prostu z takich przykrych chwil otrząsnąć się, kochani, i iść dalej po prostu. Iść dalej i robić to, kochani, co Wam odpowiada i to, co Wam przyniesie zadowolenie. Druga opcja. Moi drodzy, macie asa mieczy. As mieczy mówi, że otrzymacie wiadomość bardzo pozytywną, bo to jest bardzo pozytywna energia, kochani. Wiadomość, być może oczekujecie na nową pracę, co niektórzy, jak najbardziej. Może oczekujecie na wiadomość od ukochanej, od ukochanego. Też to, kochani, się może spełnić, tak? Bo właśnie taki jest as mieczy. Moi drodzy, i to jest w tej energii, tej karty jest zawarta taka cała esencja, tak? Że to są takie sprawy już, powiedziałabym, pewne. To nie są jakieś wiadomości, co są niesprawdzone, wręcz przeciwnie. Te wiadomości, które do Was dotrą, być może na nie czekacie, to one będą bardzo konkretne i sprawią Wam dużo, dużo radości. Trzecia opcja. Moi drodzy, macie rydwan. Macie rydwan. Rydwan mówi o sukcesie.
O możliwości. Więc należałoby dojrzeć, jeżeli poszukujecie jakiegoś rozwiązania dobrego, na przykład w pracy zawodowej, kochani, to on znajdziecie, bo o tym mówi Rydwan. Jeżeli poszukujecie dobrego rozwiązania w związku swoim, czy w rodzinie, kochani, też po prostu to odszukacie i będziecie wiedzieć doskonale, co zrobić. Bo taki jest Rydwan. Mówi o początkach zwycięstwa, mówi o dużych możliwościach, ale jednocześnie, kochani, trzeba to zauważyć. Ale dla niektórych osób to po prostu jest informacja, że wybierzecie się w podróż, moi drodzy. Dziękuję serdecznie za wysłuchanie i zapraszam na następne czytania. Do widzenia.